Cześć mistrze, witam po no, przeszłotygodniowej przerwie. Zrobiłem sobie taki tam odpoczynek, nie chciałem patrzeć, pojeździłem sobie, nie chciało mi się grzebać, ale czas najwyższy tutaj zacząć działać. No i sprawy się mają tak, że e, przygotowałem sobie już tutaj ramę od Cześki. E, rama jest przygotowana, zostały nawiercone tu otworki tu na przelot, tak samo tutaj. To jest przygotowane właściwie do zespawania, tak samo po drugiej stronie. Wstawione są i wymierzone, e, ciasno osadzone oczywiście, takie rurki, tulejki dorobione. To samo tutaj będzie, ale no wiadomo, ze względu na ten kąt nie będę w stanie tego założyć, jeżeli chodzi o ogon. I zrobimy tak, jak Wam tłumaczyłem ostatnio. Nawiercimy tu parę otworów, co drugi nawiercimy. Puścimy ją do końca samego. Po założeniu tutaj na tę część wycelujemy, bo wiadomo, na lekko pręży wycelujemy i będziemy wpychać ją tak, żeby wychodziła, tak, żeby weszła tutaj ta tuleja. Jak wejdzie, no to wiadomo, to samo z drugiej strony. Taki sam motyw. Zespawamy, oszlifujemy i rama będzie gotowa do lakierowania. To jeszcze trzeba sprawdzić tylko to mocowanie cewki, bo tutaj było coś spawane. Jak będzie dobrze pospawana, wygląda to całkiem ok, jak tam się nic nie dzieje, to będzie wszystko i będziemy mogli oddać jedenastkę do lakierni. Działam, biorę się, jadę dalej z tematem i widzimy się za chwilę i tyle.
No i dobra, jakiś tam progresik mamy zrobiony. Myślę, że tak e, można by powiedzieć, że dziewięćdziesiąt procent. Rama już jest w jednym kawałku. Nie było tak źle, ciutkę to prężyło, ale udało się to ogarnąć. Jeżeli chodzi o wymiary, bo ktoś tam pytał, e, mierzyłem sobie od punktów tutaj, e, od tego do tego i od tego tutaj wewnętrznego do krawędzi tego. Różnica pierwotnie była taka, że ta, ta strona chyba była, nie, była pęknięta, nie była naprawiana, a ta, z tego co pamiętam, była dostawione były te śrubki. No nieistotne. Tu, gdzie były tylko pęknięcia, te wymiary wynosiły tutaj sześćdziesiąt pięć, a tutaj, e, tu bym musiał spojrzeć, sześćdziesiąt pięć milimetrów w każdym razie. Po drugiej stronie, tutaj gdzie były te śrubki wstawione, widać było pospawane, tu już było około półtora milimetra różnicy, tutaj około milimetra. No to, to też nie tak źle, ale było widać, że generalnie jak szła ta rura, to nie szła w jednej płaszczyźnie, tylko sobie szła tak lekko przełamana, tak lekko w dół. No wiadomo, ktoś to pospawał, było w porządku. Tu zaczęło pękać, zaczęły siedzieć jaja, trudno. Ja to rozcinając nie miałem, no nie mam dostępu do innej pięćset jedenaście, a najlepiej nowej. I nie wiem, z jaką dokładnością te ramy były wykonywane, no bo wiadomo, jeżeli chodzi o W S K, no to tam raczej rzadko kiedy, e, rzadko, rzadko kiedy, jeżeli chodzi o W S K, coś trzyma jakieś e, wymiary, powtarzalność już jak macie z różnych ram. E, jeżeli, a, a jeśli już macie z różnych roczników jakieś tam części ramy, no to i ktoś coś robił, no to niestety wie, jak to wygląda. E, tutaj przyjąłem sobie wymiary z tej strony, która była pęknięta, no ale nie była widać ruszona, znaczy no, była pęknięta, ale nie było jakichś tam widać śladów napraw, prostowania czy przegięć. Tutaj tabelka była prosta jedna i druga, stąd sobie wziąłem te wymiary, czyli sześćdziesiąt pięć tutaj i tą górę. Zapisałem sobie to tam przed rozcięciem, po rozcięciu, wszystko tam wiadomo, oszlifowałem, przygotowałem, wstawiłem wewnątrz sobie te tulejki i tak dalej, ponacinałem, ponawiercałem, poobsrywałem i tak dalej. E, ustawiłem to przed spawaniem w taki sposób właśnie, żeby uzyskać sześćdziesiąt pięć tutaj, ten sam wymiar tutaj. Udało się to zrobić. W sumie nawet wielkiego problemu nie było. Tu jeszcze musiałem zeszlifować tak dosyć szeroką bardzo spoinę kłaść, bo e, przeciąłem tą ramę, ale tam szło tak pęknięcie jeszcze dalej. Po prostu od, odpadł po prostu kawałek materiału. Zostało to zeszlifowane do równego, do gładkiego. No i na przykład tak jak tu u góry miałem około milimetra, tak jak zostawiłem tak jak po tarczy, z tej strony około milimetra, troszkę więcej. Tu było troszkę też więcej, no bo tu wiadomo musiałem lekko naciągnąć tę stronę. To tutaj niestety, ale musiałem na dole nadlać po obu stronach Gdzieś pewnie była przerwa, przerwa, znaczy przerwa, wiadomo, tutaj szła właśnie po to wewnątrz tuleję, żebym mógł sobie to ładnie zalać. Była przerwa w każdym razie tutaj między ramy około po półtora milimetra, tu nawet było troszkę więcej, gdzieś koło dwóch. Tak więc no, żeby to ustawić tak jak było. No ale idzie to w linii jedna i druga. Jeżeli chodzi o szlifowanie, no to jest ciężki dostęp, bo wiadomo, no, no tak ciężko jest to podejść za szlifierką, dobrą chwilę to trwa. Lamelką wiadomo też trochę można dołków narobić, ja tam też jakiś mega utalentowany nie jestem, no starałem się tak zrobić, żeby było w porządku. Jest troszkę nierówno, no wiadomo, no bo to tam jest ciężko, po prostu odwracam tą ramę lewo, prawo, do góry nogami, w, do góry, w bok i w ogóle w prawo, lewo i do widzenia. Więc gdzieś tam są jakieś tutaj widzę niestety dołeczki, no, no z tym nic nie zrobię. Myślę, że jakby był elektryczny pilnik, mechaniczny taki pilnik, myślę, że jakby byłby ten pilnik, taki ten elektryczny, czy jak to się nazywa, taśmowy, to wiadomo, równiej by to pewnie zrobił, no ale ja to jeszcze tutaj posiedzę, poślęczę, bo tu widzę jest góreczka jakaś tam, tu jest jakaś też góreczka, to się poprawi, ale i tak myślę, że wyszło to dosyć dobrze. Myślałem, że będzie gorzej, szczerze mówiąc, jak zacząłem tutaj to naciągać, ale ten sposób właśnie z tym osadzaniem rurek też wydał się dosyć spoko. Nie chciałem ruszać, tu ktoś tam pytał, nie chciałem ruszać tych oryginalnych spawów tutaj. Ciężko byłoby to, myślę, tak zeszlifować, żeby tutaj to później, wiadomo, odciąć i spawać gdzieś tam, no bez sensu, prościej po prostu, znaczy prościej, mi się wydawało to po prostu prostsze rozwiązanie. W ten sposób to zrobić, jeżeli to bym zeszlifował te spawy, nie wiadomo tak naprawdę, jakby się udało to pospawać, nie? Ta rurka jest bardzo cienka, a przez to, że ja miałem tą tuleję wstawioną tutaj, to ona się po prostu spawała, wiadomo, elegancko. Sobie mogłem naprawdę dużo amperażu rzucić i sobie to ładnie obspawać. No, ona wiadomo nie będzie jakiejś tam kariery, jeżeli chodzi o zawody, to myślę, że nie zrobi kariery z tego względu, że po prostu nie ma kiedy za bardzo. To, no to, to, to niestety, ale tak jest z czasem ciężko trochę, z chęciami ostatnio też jest ciężko, co pewnie niektórzy zauważyli. Ogólnie jakoś tak. A nie chciało mi się w ogóle za to zabierać, <laughs> ani przychodzić za bardzo. W końcu przyszedłem, jestem. Jest sobota, dzisiaj tak też miałem to skończyć, ale już mi się nie chce. Pewnie już teraz pilnikami będę ręcznymi jechał, bo to, to żeby tutaj to pozałagadzać i tak dalej, powyrównywać. Ale jest sobota, jutro, jutro jeszcze na jutro film muszę złożyć, także też dzisiaj już się robi późno. Zostawimy to w tygodniu. Poniedziałek chciałem to zawieźć do lakierni, ale tam jeszcze coś przy lagach, muszę jakąś tam śrubkę wykręcić urwaną, takie tam pierdołki, zebrać to sobie, skatalogować przede wszystkim, żeby dwa razy nie jeździć. Jeżeli chodzi o trzynastkę, miałem ją też wieźć do lakierowania, ale no tam też trzeba poszlifować te, te spawy, bo tam są jakieś spawy widać pododawane, trzeba to obejrzeć tam. Yy, wygląda to dobrze pospawane i tam nie ma żadnych wstawek, no ale wiadomo, trzeba by się temu przyjrzeć, czy to się na pewno nadaje, a do, do jakby do, prosto do lakierni trzeba to myślę, że będzie tu poprawiać tak jak tutaj. Yy, Także w poniedziałek nie, ale może we wtorek, żeby tak, żeby jeszcze przed tym weekendem długim spróbować to zawieźć do lakierni. To będzie rama, to na pewno, to na pewno będzie rama, wahacz, dolne lagi, obie półki zawieszenia i tam jeszcze jakaś tam drobnica, będą się na pewno sprawdzić, żeby coś nie umknęło. W momencie, kiedy to będzie odebrane, będzie można coś tam zacząć, wiadomo, składać, nie? Bo jest, będzie zawieszenie, będzie, będzie zawieszenie, będzie wszystko do kół i tyle. Jeżeli chodzi o silnik, leży, czeka cały czas, wyniesiony stąd, żeby się tutaj do niego nie pruszyło, nie kurzyło. Szukam tłoka, tulei, jakiś tam pierdół, wszystko powoli. Rama i wahacz są gotowe do lakierni. Nie tylko rama i wahacz. Jeśli chodzi o ten model pięćset jedenaście, no to ja naliczyłem raptem parę rzeczy do proszku. No wiadomo, rama, wiadomo, wahacz. Zostało to pospawane i oszlifowane w miejscu tej, tego pęknięcia. Tak samo tutaj. Wszystko wygląda na to, że udało mi się przygotować i ogarnąć. Przy okazji w ogóle, jeżeli chodzi o C Z i w ogóle chyba o czeskie sprzęty, to zauważyłem też, że jest takich dużo niedoróbek, jakieś tam kulki, takie po spawu, gdzieś tam po spawie, jakieś tam wiadomo odpryski poprzyklejane, to też zeszlifowałem. Jeżeli chodzi o spawy, nie szlifowałem spawów, bo są specyficzne. Jedni to robią, drudzy nie. Ja tak staram się gdzieś tam jakieś niedoskonałości gdzieś tam zawsze usunąć listkiem, wiadomo, gdzieś na środku rury, ale samych spoin nigdy nie, nie usuwam. Jeżeli chodzi o harta na przykład, to spoiny też ktoś mi powiedział, za dużo drutu, coś tam, no ale chodziło o to, żeby też odwzorować, żeby no to takie oryginalne smarki, nie? Tutaj akurat musiałem szlifować, bo wiadomo, no w tych miejscach spoin nie ma, no to zostało to zeszlifowane. Jeżeli chodzi o zabezpieczenie, no to wiadomo, główka. Chociaż oni to w lakierni zabezpieczają, ja wolę sobie to zawsze sam zabezpieczyć dla pewności. Ogólnie jeżeli chodzi też o ramę, no to dolne elementy typu gdzieś tu pod silnikiem, ja sobie to zawsze odtłuszczam z tego względu, że piaskując ten piasek gdzieś w takich zakamarkach się, jeżeli jest to syf, przykleja i zostaje, a później podczas lakierowania, jak oni na przykład zawieszają ramę za główkę czy tam za dupę i lakierują, pod wpływem temperatury ten olej tutaj wypływa i zdarza się tak, że są jakieś stróżki, syfki i tak dalej. Także sobie zawsze ramy, wahacze gdzieś tam, czy stopki centralne, jak od W S K na przykład, zawsze sobie gdzieś tam myję i zawsze gdzieś jakiś syf wychodzi. Także jeżeli chodzi o tą ramę, no to została tam w miarę wyszorowana, gdzieś tam w tych zakamarkach oczyszczona. I mam nadzieję, że będzie ok. Aha, no i oczywiście tradycyjnie gwinty, nie? Tu akurat są dwa, tylko do amortyzatora lewego, prawego i to jest wszystko. Reszta, no to jeżeli chodzi o oś, no to tutaj jest dosyć precyzyjne. Precyzyjny ten otwór i nie jest rozbity, ale to już sobie go tam delikatnie nożykiem oskrobię. Tutaj wahacz tak samo. Oszlifowane jakieś tutaj były kulki spawów i tak dalej. I to jest wszystko. No i zaślepione gwinty, nie? Tu na napinacz, napina, na napinacz łańcucha, napinacz koła, do blokatora i miejsca, gdzie siedzą tuleje, też zostały zaślepione. No i do amortyzatorów, nie?
A poza tym no, jakieś kulki gówna tam są usunięte. I to oczywiście idzie na czarny połysk. Idą dwie dolne lagi i dwie półki. I to jest wszystko. Jeżeli chodzi o górną półkę, aluminiowa, żadna filozofia. Umyta też właśnie tak samo odtłuszczona, żeby gdzieś tam syf nie wyłaził. To wszystko lagi tak samo wewnątrz zostały umyte. Gdzieś to wiadomo, ten olej w tych zawieszeniach lubi zostać gdzieś tam na dole. Szkoda, żeby to wypłynęło, gdzieś zrobiło syf. No i oczywiście pozaślepiane, nie? Też wszystkie otwory tutaj i na przelot. I też tu, gdzie są uszczelniacze, też ogarnięte. No i przy okazji wiadomo, na zewnątrz zakamarki. Jeśli chodzi o dolną półkę, to ona w przeciwieństwie do górnej, bo górna jest aluminiowa, a ta jest jakaś żeliwna czy coś. Jest bardzo ciężka, jest ze zintegrowanym sworzniem. Ja sobie całość wyczyściłem, przygotowałem i dałem sobie to do ocynku. I w tej chwili zrobiłem tak, że ocynkowany mam sworzeń i go sobie zasłoniłem, żeby tutaj nic z nim nie piaskowali i tak dalej. Oczywiście gwinty. No jak widzicie, gwinty, gwinty od błotnika również zaślepione i tutaj, jak widzicie, wystaje ten sworzeń. Ja sobie go tutaj też zaślepiłem, żeby był od spodu ładny, srebrny, że tak powiem. Tyle mogłem zrobić. Ogólnie faktura tego materiału już na kamerze widać, że jest taka bardzo, bardzo porowata. Jestem ciekaw, jak to wyjdzie pod proszkiem, bo fabrycznie wygląda to naprawdę tragicznie i taka po prostu jest. Mam nadzieję, że... No lipa, nie? Dramat. Mam nadzieję, że to wyjdzie w miarę jakoś po, e, po proszku. Także tylko tyle. Rama, wahacz, półka górna, dolna i lagi. Plan był taki, żeby to dzisiaj zawieźć. Czasu zabrakło. Dzisiaj sobie to właśnie przygotowałem do końca, chociaż nie myślałem, że to tyle czasu zejdzie. No i jutro jest już środa i przed weekendem właśnie chciałem to zawieźć. Czas oczekiwania, z tego co się dowiadywałem w lakierni, to jest około dwóch tygodni, więc będę miał około dwóch tygodni, żeby wziąć się za koła w końcu. Wypolerować obręcze, przygotować szprychy, bo szprychy tylne są nowe, przednie są ocynkowane, nyple są nowe, piasty wyszkiełkowane, no takie tam pierdoły, no wiadomo, e, trzeba będzie to ogarnąć. Także na, na tę chwilę to będzie to wszystko. Jutro wszystko w bagażnik i lecimy do lakierni. Jeszcze sobie sprawdzę dzisiaj, czy na pewno wszystko z takich rzeczy, które mam tutaj osiągalne. Czy to na pewno jest wszystko, czy gdzieś tam czegoś nie przeoczyłem. Także dobra, zobaczyska. No jest wszystko na świetle dziennym. Dziś pewnie po około roku <clears throat> rama pospawana. Wyszło jak wyszło. Ja sobie z tym lepiej nie poradzę. Myślę, że jest ok. Poszlifowywane gdzieś jakieś narożniki zaostrzone, inne tam kulki spawów, które były. Wahacz wszystko pozabezpieczane, tak jak widzieliście. Do auta i do lakierni, do Włocławka. siedemdziesiąt kilometrów. Za około godziny zostawiamy i tyle.
Same ludzi. To miał być może jakiś biurowiec, coś i...
To nie było już ostatnio coś takiego?
No było, to cały czas jest. Dobra, wezmę teraz za... zamknę. Słyszałam. Zaraz opowiesz. Rama jest tu. Jest i karton Lidla.
No jest.
Jest.
No także...
A teraz mów, co ci pan powiedział na powitanie, bo tak nie bardzo.
No pan był niezadowolony, pan powiedział, kurwa, takich gówien mi nie przywoź ta. Nie wiem, nigdy nie było problemu, ale powiedział, że kojarzy, że...
A to jest ten, co już kiedyś go...
Nie, pierwszy raz widzę tego, tego nie wiem, kierownika.
A co kojarzy?
No powiedział, że a to chyba tam już pan robił u nas. Ja mówię, no tak, no też co rusz, mówię tam przecież. Nie, ale obejrzał i tak po, zagadał, już mu wtedy, wtedy już mu tam przeszło.
No właśnie słyszałam, że o ramach.
Nie, nie wiem, nie wiem czemu tam e, się zdenerwował, nie wiem, czy mają dużo roboty, czy coś. No powiedział, że dwa tygodnie.
Może dlatego przed tobą.
Co? Nie wiem, nie wiem, co tam, nie widziałem, co przywiózł, miał, zamykał bagażnik, nie?
Kiedyś B M W coś takiego przywiózł.
W każdym razie dobrze. No raptem to tak też aż trochę dziwne, bo to jeżeli chodzi o ten motocykl, no to tak jak mówiłem, jest to, to, to jest po prostu rama, wahacz, dwie lagi i dwie półki. Bo podstawa siedzenia jest z laminatu, z włókna szklanego, no to wiadomo, że nie. No tam chyba kierownice jeszcze były czarne, no ale kierownicy nie mam. Czy jakąś tam mam gównianą, ale jeżeli chodzi o kierownicę i o sprzęt, to bym chciał odejść od oryginału po prostu ze względu na bezpie- ze względu na bezpieczeństwo.
No, teraz poczekaj. No.
Ze względu na bezpieczeństwo, bo
Możesz.
Bo mogło może pęknąć taka kierownica stara, czy tam też klamki, wszystko to trzeba będzie po prostu dać nowe, także dobrze, że wzięli, bo się trochę martwiłem, że tam się trochę się wściekł, ale w sumie, no nie wiem, obejrzał, że pozabezpieczane i, i ten, i okej, nie, bo tak też nie chcą brać, bo zabezpieczać, później oglądał, czy numery są akurat na, na niej akurat numerów wbitych nie ma, nie, na niej, w C Z-ach tych są numery na tabliczce, nie, tylko i tak jak chyba w jawkach jest też chyba tak samo, także on obejrzał, dobra, dobra, w porządku, w porządku i mu przeszło, nie? Bo tak na powitanie to trochę mnie nawet zdenerwował.
Mhm.
Jeszcze się pyta, czy było dzwonione. Dzwonione. Dzwonię specjalnie, zawsze pytam, żeby im problemu nie robić.
Zdziwieni, nie zawsze.
I o, zawsze są zdziwieni. Dobra, no będzie tyle. Widzieliście, jeżeli chodzi o C Z, chwilowo zamknę okno. Jeżeli chodzi o C Z, to na razie przerwa, no bo czekamy, co będzie i wtedy po prostu zbiorę materiał zrobienia kół może i tak dalej.
Nie, teraz trochę czas na jeżdżenie.
To tak, to czas na jeżdżenie to swoją drogą, także zbiorę trochę materiałów, wtedy już jak i pokażę wam, jak wyszła i jak przywiozę. I wtedy zrobię, bo już teraz nie pamiętam, czy zrobię. Zrobię taki odcinek po prostu, co do tej pory zostało zrobione, wam pokażę, bo jest trochę rzeczy zrobionych, których wam nie pokazałem, wiedzą tylko patroni na razie, a ja chciałem to tak, nie chciałem tego tak na raty rozbijać, pokażę to wszystko po prostu, co się udało zrobić tu, nie?
Tak.
Co się udało zrobić po prostu przez ten czas, nie?
I tam w lewo, nie na tam, nie?
Bo trochę rzeczy się udało zrobić. Także to będzie tyle. Dziękuję wam za, za poświęcony czas.
Dobra, nagram tutaj.
Życzę wszystkim miłej niedzieli. Dziękuję wszystkim moim patronom za wsparcie, jakie mi okazują. A ten skąd się wziął? Ten busem był przed nami, czy się wpieprzył?
No był przed nami. Był.
Yy, za poświęcony czas.
Nie tu. Tu.
No i kto mu, i kto mu, kto mu podskoczy, nie?
O, ładnie właśnie. O właśnie, ładnie. Szkoda, że nie ten, nie nagrałam wcześniej.
Yy, za poświęcony czas. Zachęcam również oczywiście do subskrypcji kanału, do rzucania łapek, do pisania komentarzy, do zaglądania na Instagram, bo tam idą cały czas backstage. Już teraz coraz częściej zmieniłem telefon. Będę mógł trochę częściej coś wrzucać, na, oczywiście na stronę na Facebooku, bo tam też wrzucamy. Nie tylko związane u, u mnie z gratami, ale też takie ciekawostki z jakiegoś tam świata C Z trochę i tak dalej, co mi się tam uda znaleźć. Także to było tyle, trzymajcie się, do zobaczyska mistrza za parę dni. Cześć.
To jeszcze trochę Włocławka. Ale duszno.